Rozdział dziewiętnasty. Trochę niespodzianek. We wrześniu Pollyanna poszła do szkoły. Wstępny egzamin wykazał, że jak na dziewczynkę w jej wieku jest bardzo zaawansowana. To też szybko została szczęśliwą uczennicą w klasie dziewcząt i chłopców w jej wieku. Szkoła pod pewnym względem była niespodzianką dla Pollyanny, a Pollyanna pod wieloma względami była dużą niespodzianką dla szkoły. Niebawem obie były ze sobą w jak najlepszych stosunkach, a Pollyanna wyznała ciotce, że chodzenie do szkoły było mimo wszystko życiem, aczkolwiek przedtem nie była tego pewna. Mimo radości, jaką jej dawało to nowe zajęcie, nie zapomniała o swoich dawnych przyjaciołach. Prawda, że nie mogła poświęcać im tyle czasu, co dawniej, ale poświęcała im tyle, ile mogła. Ich wszystkich najbardziej jednak niezadowolony był chyba pan Pendleton. Pewnego sobotniego popołudnia zaczął z nią o tym mówić. Posłuchaj, Pollyanno, czy nie zechciałabyś zamieszkać ze mną? Zapytał trochę zniecierpliwionym tonem. Teraz przecież prawie wcale cię nie widuję. Pollyanna roześmiała się. Pan Pendleton był taki zabawny. Zdawało mi się, że pan nie znosi ludzi koło siebie, odparła. Pan Pendleton skrzywił się. Tak, ale to było zanim nauczyłaś mnie tej swojej wspaniałej gry. Teraz się cieszę, że o mnie dbają i to z całym oddaniem. Nie o to chodzi. Za parę dni stanę już na obu nogach, a wtedy zobaczę, kto tu się kręci po domu. Zakończył i chwyciwszy jedną ze stojących obok fotela kul, żartobliwie pogroził nią Pollyannie. Tego dnia siedzieli w dużej bibliotece. Ojej, naprawdę to pana nic nie cieszy, pan tylko tak mówi. Wydąwszy wargi, powiedziała Pollyanna, patrząc na psa, który drzemał przed ogniem na kominku. Naprawdę to wcale pan nie gra, sam pan wie. Pan Pendleton nagle bardzo spoważniał. Właśnie po to jesteś mi potrzebna, moja droga, żeby mi dopomóc w tej grze. Zgadzasz się? Spojrzała na niego zdziwiona. Czy pan to mówi poważnie? Oczywiście, jesteś mi potrzebna, zgodzisz się. Strapiło ją to wyraźnie. Nie mogę. Przecież pan wie, że nie mogę. Należę do cioci Polly. Błyskawiczny skurcz, którego istoty Pollyanna nie mogła zrozumieć, przeleciał po twarzy pana Pendletona. Należysz nie bardziej do niej niż, rzekł gwałtownym ruchem unosząc głowę. Może zresztą pozwoli ci przeprowadzić się do mnie. Zakończył już bardziej uprzejmie. Czy zgodzisz się, jeżeli ona pozwoli? Pollyanna zmarszczyła brwi, głęboko zadumana. Ciocia Polly była taka dobra, taka dobra dla mnie, zaczęła powoli. Wzięła mnie do siebie, kiedy nie miałam nikogo oprócz pani z opieki i... Znów jakiś spazm przeleciał przez twarz pana Pendletona, ale tym razem, gdy się odezwał, mówił szeptem i z wielkim smutkiem.
Polianno, przed laty bardzo kochałem pewną kobietę. Miałem nadzieję, że któregoś dnia wprowadzę ją pod ten dach. Marzyłem o tym, jak bardzo będziemy szczęśliwi w naszym domu przez te długie, czekające nas lata.
Rozumiem,
rzekła Polianna. W jej oczach malowało się współczucie, ale nie wprowadziłem jej tutaj. Mniejsza o to dlaczego. Po prostu nie wprowadziłem i już. I od tego czasu ta szara masa kamieni była mi mieszkaniem, nigdy domem, bo nie ma domu tam, gdzie nie ma kobiecej ręki i kobiecego serca lub gdzie brak dziecka. A ja nic z tego nie miałem. Więc czy zechcesz się przenieść do mnie, kochanie? Polianna zerwała się z krzesła. Jej twarz promieniała.
Pan, pan mówi, że przez cały czas pragnął ręki i serca kobiety?
Pragnąłem, Polianno.
Tak się cieszę, no to wszystko w porządku.
Z ulgą westchnęła Polianna.
Więc może pan sobie nas wziąć obie i wszystko cudnie się ułoży.
Wziąć wa- was obie? Powtórzył oszołomiony pan Pendleton. Cień zwątpienia przeleciał przez twarz Polianny.
Ciocia Poli przecież za nikogo jeszcze nie wyszła. Jestem pewna, że wyjdzie za pana, jeśli pan o to poprosi tak jak mnie. A wtedy obie się przeniesiemy.
Przeraźliwy lęk wyjrzał z oczu pana Pendletona. Ciotka Poli, tutaj! Polianna patrzała zdziwiona.
Wolałby się pan przenieść tam?
Zapytała.
Tamten dom, tamten dom z pewnością nie jest taki ładny, ale bliżej położony.
O czym ty mówisz? Tym razem pan Pendleton zapytał bardzo uprzejmie.
Jak to? O tym, gdzie zamieszkamy.
Odparła całkiem wyraźnie zaskoczona.
Z początku myślałam, że tu przecież pan mówił, że marzył pan o tym, żeby ciocia Poli swoją kobiecą ręką i sercem stworzyła panu dom na przyszłe lata i...
Nieartykułowany okrzyk wyrwał się z ust pana Pendletona. Zaczął coś mówić, uniósłszy rękę, ale zaraz opuścił ją apatycznie. Pan doktor przyszedł, proszę pana, oznajmiła Nora, stając w drzwiach. Polianna natychmiast się zerwała. Pan Pendleton gorączkowo zwrócił się do niej. Polianno, na miłość boską, nie mów ani słowa o tym, o co cię prosiłem, błagał szeptem. Promienny uśmiech wyrzeźbił dwa dołeczki na policzkach Polianny.
Oczywiście nic nie powiem. Czyż nie wiem, że pan będzie chciał sam jej to powiedzieć?
Zawołała wesoło przez ramię, odchodząc. Pan Pendleton bez sił opadł w fotelu. Co się stało? W minutę później zapytał doktor, trzymając rękę na galopującym pulsie swego pacjenta. Usta pana Pendletona drgnęły w dziwnym uśmiechu. Przedozowanie pańskiego krzepiącego leku, jak sądzę, rzekł, śmiejąc się i odprowadzając wzrokiem małą figurkę Polianny niknącą w głębi alei wjazdowej.